Mmm.
Czas na próbę testu!
Godność moja stracona.
Wow!
Zrób challenge!
Wow!
To jest mocno wysmażone.
Spalili! Piesku, nie umieraj. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam was w autobusie w Londynie. Jest pogoda typowo londyńska, czyli pada. Jak widzicie, mamy za zaparowaną szybę, ale dziewczyny ładnie przetarły i jedziemy na kawę.
Polecamy usługi.
Usługi tutaj ładnie wytarte, taki moment, żebyśmy, słuchajcie, cokolwiek dosłownie widzieli. Więc tutaj nasza drużyna dzielna będzie jechała na Camden Town i będziemy nie tylko na Camden Town, ale ogólnie w Londynie będziemy próbować wiralowych, jedzeniowych rzeczy z Londynu. I zobaczymy, czy nas zmoczy bardzo, czy nie, ale ja mam kurteczkę przeciwdeszczową. Mamy chyba jakąś parasolkę. A mamy coś?
Nie.
A, ale dobrze, przynajmniej masz kurtkę.
Mamy jedną parasolkę chyba. Ja myślę taką płachtę.
Dominik, masz coś?
Ja nie mam nic. Godność moja stracona w tym mieście.
Nawet godności. No ja mam pelerynkę.
Opaczka się.
Jeszcze pochuchajcie tak w samochodzie, żeby się wiesz. No. Jesteśmy teraz w Camden Town na Camden Market. Za nami jest Cyberdog, czyli taki mega rave'owy sklep. Przed chwilą z niego wyszliśmy, bo było dosyć e, intensywnie, jeżeli chodzi o dźwięki. Będziemy przechodzić tutaj dalej, bo z tamtej strony było jedzenie. Tu jest właśnie ten Cyberdog. Teraz tutaj będą takie rzeczy bardziej ubraniowe, a my idziemy w poszukiwaniu naszych wiralowych e, jedzonek. Udało się znaleźć, w ogóle bardzo bawi mnie to, że oni wszyscy są na czarno, a ja jestem jedyna, która jest kolorowa.
Musisz to przetestować.
No, co przetestować?
No, gorącą czekoladę.
No przecież właśnie dokładnie będę to robić. Nazywa się to Chin Chin Labs. Jest to miejsce, w którym są nitrolody, ale też jest gorąca czekolada i głównie to miejsce słynie z wiralowej gorącej czekolady, która ma przy okazji na sobie taką jakby chmurkę z pianki marshmallow, którą oni jeszcze podpalają. Podobno to jest nie dość, że piękne, to jeszcze pyszne, więc na pewno tego spróbuję. Jest teraz zimno, więc gorąca czekolada będzie idealna. Więc to chyba będzie to, co zamówimy. Ej, kosztuje to tylko pięć funtów. Jestem w szoku, bo myślałam, że to będzie drożej, ale to musimy spróbować. To jest ta najbardziej popularna rzecz. Tutaj macie jeszcze w ogóle takie rzeczy, gdzie można sobie kupić na wynos i już patrzymy, jak to wygląda w środku. Can I have the signature hot chocolate uh, plus gooey flame? Uh, no, that's gonna be it. Tutaj jest też kawa, tutaj widzę, że jest jakaś posypka, orzeszki. Tutaj chyba mają swoje jakieś dodatkowe posypki, które można sobie na przykład kupić na później. I tu jest w ogóle ich taka nitrostacja, jak widzicie, są te y, miksery. Okej, tu mamy gorąco, uuu, gorącą czekoladę i tutaj jest aż taka podstawka, dlatego że podobno to bardzo często wypływa. Jestem mega zajarana. Oh wow. So this is marshmallow fluff? O kurde, słuchajcie, to jest taka pianka z marshmallow i teraz będzie podpalana.
Okej, to było mega szybkie. Słuchajcie, bardzo szybko to zrobili i w ogóle wygląda na mniejsze.
Spalone. <laughs> To jest mocno wysmażone.
Spalili. Ja myślałam, że to będzie wielkie w ogóle z tych zdjęć online. Wydawało mi się, że to będzie większe, ale i tak jestem gotowa tego spróbować. Pachnie bardzo spalono. No, jest kruche.
Wow.
O wow, ej, dobra, no ale fajnie się ciągnie.
Zaraz Monika się na to rzuci, widzę jej po prostu jest jak wampir na krew.
Ej, to jest dla wszystkich, słuchajcie. Dobra, spróbuję najpierw tego marshmallow.
<laughs> No.
Mm. Okej, od góry to smakuje jak takie pieczone pianki na ognisku, więc jest mega. Ale ja się muszę teraz wbić do tej czekolady.
Uuu.
Wypływa.
Wow. A! Dlatego dali tą podstawkę.
Tak.
One stoją tu i tak oceniają.
Mm.
O, ale cieplutka.
Ej, musicie tego spróbować. Wow.
Wow.
U mnie ocena jest pięć na pięć, ty dawaj swoją.
Mmm, jak ciepłe lody z czekoladą. To jest, to jest ta sama pianka, to jest z ciepłych lodów.
Daj mi. Zostaw już, zostaw już, zostaw już, zostaw już.
To, co ci mówiłem, jak są takie pyszne, ciepłe lody, takie świeże.
No, to to
Mmm,
Całe zje.
jest to? To takie...
mhm, no to jest to. O kur...
A, czyli takie marshmallow jakby.
Mm.
Patrz jaki łapczywy, zjadł wszystko.
No już oddaję.
Będziemy jak wielka rodzina, szerujemy sobie z jednego.
<laughs> Ej, dobre.
A ty dajesz jaką ocenę, Dominik?
Już nie.
Mm, pięć na pięć.
pięć na pięć? pięć na pięć?
Pyszne.
Musisz ocenić, Kasia.
To jest taki fluff z czekoladą.
pięć na pięć!
Ej, naprawdę.
Nie dość, że wygląda super, to jeszcze smakuje super i zasłu- zasługuje na viral?
Wow.
Zasługuje, jest pyszne.
Ej, dobrze, że dają tą podstawkę, bo to się po prostu leje.
No, ta podstawka jest konieczna tu.
W deszczu są same minusy, ale widzę jeden plus, a mianowicie taki, że nie ma kolejek, bo do tych miejsc, które właśnie wam pokazuję, są zawsze kolejki. Wszyscy mówią, że trzeba się uzbroić w cierpliwość i czekać, a ja po prostu wchodzę, bo nie ma ludzi, jest zimno, pada, idealnie londyńska pogoda. Udało mi się znaleźć kolejne kultowe miejsce, też w Camden Market i nazywa się Yorkshire Burrito i to jest zupełnie nie to burrito, o którym moglibyście myśleć, bo to jest ogólnie ich taki typowo świąteczny posiłek, zawinięty w jakąś formę placka, ale nie mam pojęcia, co to jest za placek, natomiast wszędzie jest to wiralowe na TikToku, na Instagramie i wszyscy mówią, że trzeba tego spróbować, bo to jest coś mega innego. A więc uwaga, o Jezu, akurat tutaj są tłumy, ale może, może oni akurat nie czekają do tego, już wam pokażę, jak to wygląda. Yorkshire Burrito, proszę bardzo. Mam tutaj parę rodzajów do wyboru, jest wołowina, jest kurczak i jest po prostu serowy dla osób, które nie jedzą mięsa. I zaraz spróbuję, jak to będzie smakować, ale szczerze mówiąc, jak widzę to tutaj, to wygląda troszeczkę gorzej niż jak widziałam to online, w sensie tak trochę lepiej się zapowiadało, ale nic nie mówię, bo może będzie przepyszne, więc zobaczmy. Czyli to jest po prostu taka jakby kolacja zamknięta w to ciasto, które oni tu nazywają pudding. Nie wiem, czemu to się tak nazywa, ale w każdym razie jest właśnie to ciasto. Potem jest ten stuffing, jakby taki sos, nie wiem do końca, ziemniaczki, mięsko, szpinak. A, i potem jeszcze to idzie sos. Tak, to jest moje zamówienie. I pan teraz to zwija, dlatego to się nazywa burrito.
No dobra, więc wygląda naprawdę fajnie, w sensie wygląda soczyście, jest bardzo mięciutkie, więc podejrzewam, że będzie bardzo dobre. Uwaga, prezentuję. Robimy próbę testu, jak to smakuje. Mm. Mm. Ej, to jest mega dobre. To, to jest trochę jakby jest tak na gofry zmieszane z chlebem i to mięso jest naprawdę pyszne, spoko sos, mega. Mm. Muszę przyznać, że spokojnie bym to jadła i chyba dam temu też pięć na pięć. Na maksa wiralowe przez to, że to jest jakby burrito, ale to nie jest burrito. Ej, mega. I znowu przez to, że jest zimno i że pada, nie ma kolejek, chociaż czekałam około dziesięć minut. dziesięć minut, dziesięć funtów. Ej, udało mi się dokopać teraz do ziemniaków i to jest takie mega dziwne, bo w zasadzie rzeczywiście macie tutaj cały obiad jakby w jednej, w jednej rolce. Szpinaku nie czuję w ogóle, mimo że do niego doszłam, ale poczułam właśnie tego ziemniaka. Wydaje mi się, że z samym mięsem byłoby też spoko. Można też zrobić jakiś taki dodatkowy ser, ale nie czułam potrzeby. Więc ogólnie to jest obiad zawinięty w chleb, można powiedzieć. Bardzo polecam. Jesteśmy w metrze i kończymy jeść burrito. Teraz część Dominika.
Mmm.
Jak to smakuje? Jak gulasz w bułce?
Ej, trochę tak. Trochę taki gulasz u mamy. Ej, ale dobre. Tylko że ja nie lubię ziemniaków, więc takie trzy na pięć. To jest twój najbardziej chyba chaotyczny odcinek ever.
Trzymaj mnie. Jest spoko. Co to za zielone?
Szpinak. No, właśnie jest szpinak, cebulka.
Nie, ale totalnie smakuje tak, jakbyś cały niedzielny obiad wsadził w bułkę i ta bułka trochę rozmąkła, rozmiękła.
Tak, jest taka mięciutka.
A...
Ale jest spoko, ale takie trzy dam, dziesięć.
Trzy?
trzy na pięć.
The next day.
Jestem w ciężkim słońcu, bo mam... Jestem w ciężkim słońcu!
Ciężkim słońcu.
<laughs> No właśnie, jestem w ciężkim słońcu. I w szoku przy okazji, bo mamy takie ładne słońce dzisiaj. Akurat mówiąc to weszłam w cień, ale nieważne. Idziemy z Dominikiem do kolejnej miejscówki, która jest mega wiralowa i ludzie sobie robią w niej challenge jedzeniowe. Więc to jest coś idealnego w sensie dla nas, bo my obydwoje...
Czy ja będę brać udział w jakimś challenge'u?
Jeżeli chcesz, nie, nikogo nie...
Przejdź się ze mną na luzie, tak wiesz, tylko tam podejdziesz kawałek, będzie mi miło. A tu nagle zrób challenge.
Challenge musimy jeść na czas.
Zjedz corn doga w dwie sekundy.
<laughs> O, już zdradziłeś, gdzie idziemy. Tak, idziemy na corn dogi koreańskie.
O, ups. <laughs> Spoiler.
Wiem, że to jest jak gdyby vlog z angielskiej, e, angielskiego jedzenia, ale tutaj w Londynie jest miks po prostu wszystkich jedzeń świata. I my dzisiaj właśnie będziemy jeść koreańskie hot dogi, które mają jakby mm, tego hot doga, tą kiełbaskę w środku. Mają też podobno wersje wegańskie z ogórkiem.
Z ogórkiem?
W takim sensie chyba kiszonym.
Ale że co, że ogórek kiszony w serze?
Tak.
Ugh.
Podobno jest pyszne.
Okej.
Podobno jest pyszne. Jak ktoś nie je mięsa, to jest pyszne. Ogórek kiszony z serem to jest przecież na przykład jak u nas robił zapiekanki z ogórkiem kiszonym.
Nienawidzę właśnie. Albo jakby do burgera mi ktoś wsadził ogórka.
Serio?
No straszne!
Ja uwielbiam!
Ja nienawidzę.
Dobra, piszcie w komentarzach, czy jesteście team ogórek, na przykład w burgerze, w zapiekance.
Jezu, nawet jak masz, nie wiem, w jakimś typowym fast food, fast foodowym tym i dają zawsze takiego pikla jednego.
Ale gorąco.
Ja muszę go wyjąć.
No.
Gonią.
Ej, jakiś ziomek dobry. Ej, ej. <laughs> I love your vibe, man! Ej, super, tu mi się trochę, trochę mi się tak jak nowojorsko wydaje, że tak powiem, jest tak mega otwarcie. Pierwszy raz, odkąd jestem w Londynie tutaj z nimi, jest mi gorąco i się rozpięłam. Mhm.
Brzuch na wierzchu, chora będziesz nerki przewyżej.
O, ej, to jest to!
To jest to?
Jesteśmy tu! Ej, jak byś to przeczytał?
Pansik. <laughs>
<laughs> No właśnie, ja też mam ochotę czytać tylko S I, a nie S I.
No.
Bo ogólnie w teorii powinno się to czytać Ban Sik.
Pansik. Okej.
Ale to jest koreańskie, więc nie wiadomo. Ale ja bym to czytała Bansik.
Bansik, super. Słodko tak brzmi.
Idziemy do Bansika.
Tak.
Na Bansik. I są, jak widzicie, różne rodzaje tych corn dogów i w ogóle są jeszcze jakieś kluski i tak dalej, więc jest w czym wybierać. Mega cute to jest, zobaczcie na to. Tutaj proszę bardzo promują corn doga i jest jeszcze żel do mycia rąk, w sensie do, wiecie, sanitacji. I tutaj jest menu, więc ogólnie jest tego sporo. I to jest ta najpopularniejsza sekcja, a tutaj są takie, wiecie, dodatki, jakby ktoś bardzo chciał, ale ogólnie na to wszyscy przychodzą. I podobno właśnie na tego corn doga, czyli on ma w sobie ym, ziemniaki.
O nie.
Tu. Ale ty nie musisz go jeść, ale ja na pewno spróbuję tego, bo chcę być tak jak ona.
Nie będę. Patrz, jaka szczęśliwa będzie zamawiać.
No. Ale pan mnie odezwał.
Mają cię gdzieś.
Jaki chcesz sos?
Oh Jesus.
Which one would you recommend for first time?
So first time, if you like spicy, that one is the most popular one.
Yeah.
Okej, I will try this one.
Za dwa płacę dziewięć pięćdziesiąt, czyli jakby jest po piątaku mniej więcej za jeden.
Money.
To jest spoko. Jest tutaj na przykład wybór sosów, jest ketchup, majonez, musztarda, e, jakiś sweet chili, e, to jest buldak mayo, którego u nas w ogóle nie ma, ja go nigdy nie próbowałam. E, i jeszcze dodatkowy ser. I pani najbardziej polecała ten. Powiedziała, że
Ale ma trzy papryczki narysowane.
ma, ale pytanie, czy to jest takie spicy koreańskie, czy to jest takie spicy, że my to przeżyjemy.
Okej.
No i znowu, słuchajcie, mamy farta, dlatego że jesteśmy wcześniej, bo ogólnie to się otworzyło trzy minuty temu. Jakby weszliśmy dosłownie na samo otwarcie, więc nie ma prawie nikogo. Oczywiście są ludzie, ale tutaj się ustawiają kolejki. Jak patrzyłam w internecie, po prostu ludzie stoją w kolejkach. Najlepiej właśnie przychodzić zawsze, słuchajcie, albo na samo otwarcie, albo przed zamknięciem. Polecanko, bo wtedy nie stoicie, nie czekacie, tylko macie od razu to, co chcecie. A więc tutaj pewnie się smażą te wszystkie corn dogi, bo ogólnie już wam pokazuję, jak to jest zrobione. Mamy na patykach kiełbaski, czyli najpierw maczają kiełbaskę w tym, potem maczają w tym. E, I jeszcze chyba tutaj jest dodatkowy ser i właśnie potem to wszystko smażą. Tam coś jest dodatkowo, wygląda jakby tam się, nie wiem, suszyło, podsmażało jeszcze bardziej czy coś. I tam jeszcze stoją różne sosy, te, które mieliśmy do wyboru. A tu jeszcze są kluseczki, pani była na tyle miła, że mi otworzyła. Jesteś zajarany? Jak myślisz, czy to będzie dobre, czy nie? Co obstawiasz?
Nigdy w życiu nie jadłem hot doga. Wszyscy o tym zawsze mówili, że wow, mega pyszne i nigdy nie próbowałem, więc jakby jestem ciekawy w sumie.
No. Ja właśnie, wydaje mi się, że też nigdy nie jadłam takiego prawdziwego. Właśnie, powiem wam o tym challenge'u, który ludzie robią.
Ogólnie przez to, że ten ser jest tam roztopiony, to gryzą tego hot doga, znaczy corn doga i ciągną, tak żeby ktoś miał jak najdłuższy ten ser. Więc my spróbujemy to zrobić. O, to są nasze, Dominik.
Number four and number one. Enjoy.
Thank you.
Thank you.
Uwaga, test jedzenia na ulicy. Mam...
Jaki test jedzenia?
Co? Próba testu.
Czas na...
A, czas na próbę testu.
No wiesz co, żebym ja ciebie uczył, jak mówić u ciebie na kanale, niesamowite. Próbujemy?
Czekaj, jeszcze pokażę tylko, jak to pięknie wygląda. Mam nadzieję, że to będzie widać ładnie. Więc ja mam właśnie te kawałeczki ziemniaczków oprócz tej panierki. No i ten sos.
Mój jest taki bardzo basic, ponieważ ma po prostu panierkę i na środku jest sos, ale mimo wszystko wygląda uroczo.
On jest mega ładny w ogóle, powiem ci.
Tak, no.
Czyli próba testu, mam nadzieję, że będzie pycha.
Ja się boję, że mnie wypali po tym sosie.
O.
Ja nie mam sera.
O nie.
Czy ty masz ser?
Nie.
Czy może tylko ten jeden jest taki z serem?
Nie. Ogólnie jest dobre.
Tak, jest zajebiście dobre.
Jest mega dobre.
Mhm.
Ja chyba pójdę zamówić z serem, bo ja muszę zobaczyć, jak to ściągnie. Wow.
Jest zajebiście dobre.
Wow! Daję pięć na pięć, absolutnie.
Mhm.
Ej, jestem w ciężkim szoku, już wiem, dlaczego ludzie to tak lubią.
To nie jest hot dog, to jest naprawdę o wiele wyżej.
Wow, jeszcze mam takie ziemniaczki, czyli tak jakbyście mieli frytki.
Frytki, no. Ale szczerze, ten sos jest zarąbisty.
Frytki z serem, wow. Oho.
Naprawdę jest dobry, ale pali w mordę.
Mhm. Próba numer dwa, słuchajcie, tym razem wzięliśmy takie z serem. I żeby było, był ten challenge, żeby się ciągnęło.
Próbujemy?
Uwaga. Mmm. Mm. Mm.
Wygrałem! Milimetrem, ale wygrałem.
Milimetrem wygrałeś. Dominik wygrał challenge sera. Ej, słuchajcie, to jest tak dobre. Nieważne, czy kiełbaska, czy ser.
Z kiełbaską jest bardziej podobne na pewno do takiego po prostu hot doga. Z serem to jest totalnie co innego, taka inna w ogóle przekąska.
Mhm. Mm. Mm.
Okej, girl! Czekaj, może ci przytrzymam i pójdę na drugi koniec ulicy.
Mm.
Uwaga, idę! O!
Wow!
Gdybyś mi od razu go dała i to by nie zastygło tak szybko, to to by się dalej ciągnęło.
Mhm. Wow.
Bo ten ser dość szybko zastyga, co prawda.
No.
Wow, spaghetti.
Nie dość, że dobre, to jeszcze mega fun z jedzenia.
Tak, trzeba koniecznie przetestować, serio.
Wow. Ej, nie dziwię się, że to jest wiralowe, naprawdę. Ej, to jest mega nice.
No.
Ej, teraz się czuję jak ta laska z jakiejś dramy koreańskiej. Polecamy pięć na pięć. Jeżeli chodzi o smak, to wydaje mi się, że te z kiełbaską były o wiele lepsze. Tego z serem bym nie kupiła drugi raz, ale z kiełbaską zdecydowanie.
Tak, ale warto wziąć ten serem chociaż raz w życiu, żeby w ogóle zrobić sobie taki fun też z tym serem i w ogóle.
Mhm. Tak, ale w smaku kiełbaska.
Tak, smaku kiełbaska. Gdybym poszedł sobie tak zjeść faktycznie, bo po prostu jestem głodny, no to bym wziął z kiełbaską.
Polecanko.
Later that day.
Czas na kolejne miejsce i to będzie miejsce ze słodkim i to z takim epickim słodkim. Znaczy wiem, że wszystkie, które tutaj stoją, są wiralowe, ale to jest na zasadzie ja to widziałam już od tak dawna i to wszędzie, i na Instagramie, i na TikToku, i ogólnie wszędzie, wszędzie, wszędzie. Słuchajcie, To będzie hit. Mam nadzieję, że to będzie tak fajne, jak rzeczywiście pokazywali. Już prawie jestem i ogólnie śmieszne jest to, że to wcale nie wygląda epicko i wygląda nawet bardzo malutko, bo uwaga, uwaga, to jest to miejsce N O siedemdziesiąt dziewięć i znowu, nie wiem, słuchajcie, jak to się dzieje, ale znowu nie ma kolejki. I w zasadzie prawie w ogóle nie ma ludzi, więc jestem w ciężkim szoku. Jestem w miejscu, w którym są podobno najbardziej urocze napoje i desery w ogóle. Spójrzcie tylko na to. Mamy różyczki, jakieś misie, tutaj są króliczki, jest brzoskwinka, jakiś lew. Tu są jeszcze takie bardzo puszyste japońskie naleśniki. Więc ogólnie to jest jakby taka japońska slash azjatycka cukiernia, ale tam jest jeden produkt, który jest mega popularny i na pewno też go widzieliście, i to jest taki piesek z musu. Ludzie podobno nagrywają to ze swoimi psami, jakby wkładają łyżkę w głowę tego pieska i te psy prawdziwe są przerażone. Więc zobaczmy, czy oni w ogóle to mają, bo na razie tego nie widzę i trochę się boję. Więc tutaj mamy jeszcze więcej tych naleśnikowych ciast i jest też, uwaga, uwaga, ten pies. Tak, to jest ten pies i tutaj jest jeszcze dodatkowo misio, można sobie wybrać któryś z tych i to jest mega creepy. Okej, a więc ten pies wygląda, szczerze mówiąc, trochę mniej prawdziwie niż myślałam, że będzie wyglądał. Jest trochę mniejszy też niż myślałam, bo ogólnie ten misio był większy, ale jakby pies to jest to, po co tu przyszłam. Przez to, że on jest tak troszeczkę rozwalony, to wygląda mniej naturalnie i rzeczywiście, że nie ma aż tyle detali w sobie, ale ogólnie jest to mega creepy. W sensie, zobaczcie na tą skórę, jakby jest taka zwinięta skórka i to wygląda bardzo, bardzo realistycznie. I oczywiście to, co totalnie muszę zrobić, to wbić mu widelec w głowę i jakby odciąć głowę, bo to jest to, co wszyscy robią. Ale powiem wam, że jest mi mega szkoda y, jakkolwiek go naruszać, bo on wygląda tak pięknie, w sensie, dobra, jest mega creepy, ale z drugiej strony wygląda mega uroczo i aż mi go szkoda. Piesku, nie umieraj. Dobra, muszę to zrobić po prostu. Jezu! Nie, jakby to jest straszne. Już to jest straszne. Uwaga. O nie. Co on ma w środku? Ma jakiś krem waniliowy i ciastko, ale o wow. Jeżeli chodzi o efekty wizualne, to uważam, że to jest totalnie pięć na pięć. Jakby to wygląda jak piesek. A teraz zobaczmy, jak on smakuje. Zjem mu głowę. Mm. Mm. Było mi bardzo ciężko zjeść tą głowę, w sensie ona jest po prostu bardzo duża, ale tu był sam mus. Wezmę tak, żeby mieć trochę ciastka.
Mm. Okej. Czekoladowe ciastko, wilgotne. Tutaj mamy taki trochę jakby budyń. I na górze jest czekoladowy mus, ale ten mus jest naprawdę słaby. Ogólnie to ciastko jest takie trzy na pięć, ale widok tego jest pięć na pięć, co robi średnią pewnie cztery. Tylko do nagrania albo do zdjęcia bym kupiła, a tak poza tym to nie, bo w smaku naprawdę jadłam o wiele lepsze. A kosztowało mnie to trzynaście funtów, więc trzynaście funtów to jest naprawdę dużo, bo to jest prawie pięćdziesiąt złotych za takiego pieska, albo nawet ponad. W każdym razie około pięćdziesiąt złotych, więc uważam, że jeżeli chodzi o tą wiralową rzecz, absolutnie jest bez sensu. Więc wydaje mi się, że zdecydowanie corn dogi smakowo były moim numerem jeden. Yorkshire burrito też było bardzo dobre, jeżeli chodzi właśnie o smak i czekolada z tą pianką. Natomiast właśnie ten piesek najmniej mi się podobał z tego wszystkiego. Dajcie znać, które rzeczy podobały wam się najbardziej i czy tęskniliście za filmami wyjazdowymi, bo to bardzo dużo mi powie.